Dzień dobry, witam Państwa w programie Nasze Sprawy. Dziś poruszymy temat depresji, jednej z najpoważniejszych chorób na świecie. Nie bez powodu dzisiaj o tym porozmawiamy, ponieważ 23 lutego przypada Ogólnopolski Dzień Walki z Depresją. O jednej z najbardziej nieprzewidywalnych chorób porozmawiam z moim Państwa gościem, panią Aleksandrą Powroźnik z Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Sieradzu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No właśnie, zacznijmy od tego, czym jest sama depresja i jakie są jej objawy, jak ją rozpoznać.
Szanowni Państwo, musimy przede wszystkim odróżnić depresję od takiego potocznego terminu mam depresję, którego używamy w sytuacjach, kiedy coś nam się nie uda w życiu codziennym. Depresja to choroba. Jest to zaburzenie zaliczane do zaburzeń afektywnych, zaburzeń nastroju, który objawia się w różnorodny sposób. Przede wszystkim na pierwszy plan wysuwają się takie trudności w zakresie funkcjonowania emocjonalnego, społecznego, w zachowaniu czy w motywacji. Jeśli chodzi o depresję u dzieci i młodzieży, to najczęściej ma ona postać atypową. Co to znaczy? U dorosłych najczęściej, żeby zdiagnozować depresję, muszą występować tak zwana triada objawów, czyli obniżony nastrój, obniżony napęd i spowolniony tok myślenia. U dzieci depresja ta może okazywać się w inny sposób, na przykład poprzez zachowania agresywne, poprzez zwiększoną drażliwość, płaczliwość, brak zabawy. To, co dotychczas sprawiało przyjemność dziecku, już tej przyjemności nie sprawia, utrata zainteresowań, zmiana rytmu dobowego. Co to znaczy? Dziecko gorzej funkcjonuje rano, natomiast lepiej funkcjonuje wieczorem. Pojawiają się trudności ze snem, trudności z jedzeniem, może być zwiększony apetyt bądź zmniejszony apetyt. Tych objawów jest naprawdę dużo i niekoniecznie one zawsze świadczą o depresji, ponieważ bardzo ważna jest tutaj diagnoza różnicowa, czyli wykluczenie innych problemów zdrowotnych, ponieważ one mogą przypominać depresję, a depresją nie są.
To może porozmawiajmy o innej tematyce, ponieważ depresja jest nazwana chorobą XXI wieku, chorobą cywilizacyjną i może skąd się biorą przyczyny tej choroby?
Depresja jest przede wszystkim chorobą przewlekłą, czyli jeżeli ją zaleczymy, to istnieje ryzyko, że może wrócić. Także stale jesteśmy pod kontrolą specjalisty, lekarza i to psychiatra diagnozuje depresję. Jest to choroba cywilizacyjna, to prawda, bardzo często występuje, jest jedną z najczęściej występujących chorób u dzieci i młodzieży. Natomiast przyczyny choroby są bardzo różnorodne, nie są do końca określone, dlatego że na przyczyny składa się bardzo wiele czynników. Są to czynniki społeczne, na przykład trudna sytuacja rodzinna, jakaś trauma, trudna sytuacja społeczna, Ale też czynniki genetyczne, dziedziczne, trudności w funkcjonowaniu układu nerwowego, zaburzone przekaźnictwo serotoniny i dopaminy.
To zapytam się jeszcze właśnie, ponieważ depresja jest też jednym z głównych czynników i główną przyczyną samobójstw właśnie. Rozumiem, że pierwszym krokiem jest udanie się do specjalisty typu psycholog, psychiatra, ale na przykład jak my sami możemy, załóżmy, że jest osoba, która walczy z depresją, jak my sami możemy walczyć z tą chorobą?
Przede wszystkim powinniśmy szukać pomocy, jeżeli te objawy trwają już powyżej 2 tygodnie, jeżeli powodują dyskomfort psychiczny i powodują trudności we funkcjonowaniu społecznym, powinniśmy tutaj udać się do specjalisty. Natomiast pomocna w diagnozie jest też obserwacja naszych bliskich, nauczycieli, wychowawców w przypadku dzieci. Jeżeli widzą jakąś trudność we funkcjonowaniu, zmianę we funkcjonowaniu, to nie bójmy się reagować. Przede wszystkim zależy to od stopnia nasilenia objawów, bo jeżeli objawy są nasilone, pojawiają się myśli samobójcze, tendencje samobójcze, samookaleczenia, no to tutaj musimy udać się do specjalisty, do psychiatry, do psychologa, psychoterapeuty. Pierwszym takim miejscem jest pomocy szkoła. W szkole można zauważyć te trudności. Natomiast udajemy się do poradni zdrowia psychicznego, do lekarza pierwszego kontaktu, do psychiatry. Natomiast sami z takimi tendencjami depresyjnymi możemy sobie radzić przede wszystkim dbając o naszą aktywność fizyczną, o różnorodną dietę, o to, żeby przebywać dużo czasu na świeżym powietrzu, żeby suplementować witaminę D, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, dbać o nasze kontakty z bliskimi.
Już Pani nawiązała do kontaktów z bliskimi, przyjaciółmi i właśnie jak sami, gdy na przykład spotkamy właśnie osobę z depresją, jak powinniśmy do niej podejść?
Przede wszystkim z empatią i zrozumieniem, chociaż to zrozumienie może być trudne, ponieważ, tak jak powiedziałam na wstępie, jest to choroba. To nie są takie stany, jak potocznie wydaje nam się, że nie wiem, dostałem złą ocenę i mówię, że mam depresję, miałem ciężki dzień w pracy, miałem depresję. Jest to choroba, która trwa jakiś czas, ma określone nasilenie, powoduje tą dysfunkcję w funkcjonowaniu. Jeżeli widzimy u kogoś bliskiego objawy depresji, powinniśmy zareagować, porozmawiać z tą osobą, skierować ją być może do poradni zdrowia psychicznego, czy choćby poradni psychologiczno-pedagogicznej w celu rozwiania wątpliwości, czy to jest choroba, czy to jest kryzys, czy to jest dojrzewanie, bo u nastolatków objawy depresyjne mogą występować w związku z chociażby okresem dojrzewania, z kryzysem egzystencjalnym.
Właśnie jeżeli chodzi o takie osoby z depresją i na przykład ze znajomymi, rozumiem, że właśnie depresja sprawia, że człowiek jest smutny, taki przybity i na przykład jeżeli jest w gronie znajomych, no to chyba powinniśmy podchodzić do niej tak samo, jako była osobą przed depresją.
Oczywiście to zależy od tych kontaktów, jakie mamy z tą drugą osobą. Jeżeli widzimy, że to funkcjonowanie społeczne, funkcjonowanie w pracy, w szkole, w życiu się zmienia, to powinniśmy reagować na to, tak? Jeżeli ten stan się przedłuża, powinniśmy reagować, ale oczywiście tutaj takie traktowanie, chodzi Panu o takie inne traktowanie, tak? No jest to osoba taka jak poprzednio, tak? Ale towarzyszy jej pewna trudność, pewne zaburzenie, które wymaga leczenia, tak jak powiedziałam. Więc tutaj ważne jest to wsparcie, ale przede wszystkim profilaktyka tej choroby, czyli zdobywanie informacji na temat tej choroby, poszerzanie swojej wiedzy, korzystanie z pomocy specjalistów, osób w otoczeniu, które wiedzą, co robić w takiej sytuacji.
Jednym słowem, depresja jest chorobą trudną do przezwyciężenia, trudną taką do przejścia, ale jednym słowem można z nią wygrać.
Oczywiście, że tak. Leczenie polega przede wszystkim na farmakoterapii, jeżeli lekarz o niej zadecyduje, ale bardzo dobre efekty daje psychoterapia, terapia psychologiczna w połączeniu z farmakoterapią i oczywiście tutaj, tak jak powiedziałam, jest to choroba przewlekła, więc no, wymaga tutaj stałej kontroli.
Czyli jednym słowem, właśnie jak tak mówiliśmy, depresja jest do zwyciężenia i myślę, że na tym zakończymy rozmowę. Moim i Państwa gościem w programie Nasze Sprawy była pani Aleksandra Powroźnik z Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Sieradzu. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I dziękuję Państwu za uwagę. Dominik Barczewski. Do zobaczenia.